Witajcie na kanale TipCapital. Witamy się z Wami jak zawsze. <laughs>
Ja mam na imię Małgosia, jestem mamą mojej córki.
Tak, a ja Jola. I dzisiaj chciałybyśmy z Wami porozmawiać o złości, ponieważ tutaj każdy ma inny sposób okazywania tej złości, wyrzucania z siebie, jedni tłumią, inni nie tłumią i właśnie tak no...
Taki wdzięczny temat.
Taki wdzięczny temat, no ale tak zauważyłyśmy, że no czasami on tutaj u nas się też pojawia i przewija i tak właśnie w nawiązaniu do różnych sytuacji, też do różnych osób, tak?
Mhm.
No i tak właśnie jak to u Ciebie z tą złością jest? Ty raczej jesteś typem osoby, która tam wywrzeszczy? To czasami tak, ale ty chyba i tak bardziej taka stonowana niż ja. Ja to chyba jestem bardziej taka.
No tak. Czy ja myślę, że generalnie ten temat złości, on jest taki bardzo niewygodny, bardzo trudny. Coraz więcej już się na szczęście o tym mówi, ale nie lubimy złości, nie lubimy w ogóle gniewu. Człowiek w zasadzie lepiej, żeby był tego pozbawiony, tak by się wtedy przyjemniej żyło, tak nam się wydaje.
Mm.
Ale tak jak ja obserwuję moją córkę, jak ona sobie radzi ze złością i ona jest właśnie przykładem takiego stylu radzenia sobie ze złością, kiedy ona potrzebuje wyrzucić z siebie, wyrzucić tak dosyć dynamicznie. To nie jest przyjemne dla otoczenia, ale jest takie dosyć choleryczne i szybko mija. I ponieważ ja już ją znam i wiem, że ona tak ma, no to ja też się o to nie obrażam i rozumiem to i też doceniam to. A dlaczego doceniam? Dlatego, że kiedy ona wyrzuci z siebie tę złość, to potem uruchamia jej się dość szybko konstruktywne myślenie.
Mm. Nie, no tak, no ja to na pewno nie jestem osobą, która tam jest taka cierpliwa i tłumi coś w sobie. No jak się wkurzę, to po prostu ściany lecą, talerze latają, jest wściekłość absolutna. No zresztą na szczęście tak oboje mamy z mężem moim, więc jak już jest jakiś problem, to po prostu ściany się walą, ale to jest kwestia taka, że ściany się walą tam przez 2 godziny, a potem już jest omawianie, już wyciąganie wniosków i już jest super. No nie ma takiej sytuacji, że jakieś ciche dni, czy tam, nie wiem, ktoś tam tłumi w sobie jakąś dziką złość. No ja chyba bym nie wytrzymała, to by mnie rozsadziło. To na pewno nie jest taki mój styl.
Mhm. Tak.
No ale są osoby, które tak tłumią, nie? I to tak właśnie jest tak, że no ta osoba ci nie powie, że coś jest nie okej, no może nie jest do końca, zaciśnie te zęby i tak tam widać, że połyka, połyka, aż jest cała <laughs> sztywna od tego.
Mhm.
No ja w sumie trochę współczuję takim osobom, bo no myślę, że to jest cięższe niż to, co ja mam, bo ja ostatecznie najwyżej stłukę szklankę, tak więc się nie stanie.
A ja jeszcze bardziej współczuję tym osobom, które żyją w towarzystwie tych osób, które tłumią ten swój gniew. No bo wtedy sytuacja jest taka, że pozornie wydaje się, że wszystko jest dobrze, ale podskórnie czujemy, prawda, że coś jest nie tak. I często jeszcze jesteśmy złośliwie wprowadzani w taki, powiedziałabym, taki dyskomfort, który jest taki podskórny, pod hasłem, no ale o co ci chodzi? Wszystko dobrze. No jak?
Tak.
Jak wszystko dobrze? Jak ja czuję, że jest napięcie, że patrzysz na mnie jakoś tak gdzieś tam z ukosa, że odzywasz się półgębkiem. To wydaje ci się.
No, już wszystko jest okej. I tutaj taki foszek jakiś ukryty, o, mnie też to wkurza to od razu, no to tak.
No. Tak, tak. Nie ma takiego właśnie wyłożenia kart na stół. No to porozmawiajmy, Wygarnijmy sobie. Nie wszyscy są też do tego gotowi z różnych powodów. Ja rozumiem też takie osoby, które na przykład wychowały się w domach, gdzie w sposób agresywny był gniew okazywany. I wiadomo było, że jeżeli ktoś jest rozzłoszczony, no to zaraz będzie z tego karczemna awantura, dojdzie do jakichś przepychanek słownych albo i fizycznych. I człowiek z takim urazem boi się. Boi się często okazać swój gniew, bo tak jak za dawnych czasów, boi się, że coś strasznego się stanie. Ja to rozumiem, natomiast to jest też temat, z którym trzeba sobie poradzić, trzeba go w sobie przepracować, może nawet przy pomocy specjalisty, żeby tego nie przenosić do tego swojego już aktualnego, dorosłego życia, bo nie ma nic złego w tym, kiedy nazywamy rzeczy po imieniu, kiedy człowiek uderzy pięścią w stół i powie stop, to mnie zdenerwowało, to mnie wkurzyło, na to się nie zgadzam, to wywołuje we mnie taką wściekłość, że mam ochotę zrobić to czy tamto. I kiedy ja to mówię, to już ta ogromna energia złości ze mnie spada. Nie wiem, czy zauważyliście to, że jak my z siebie wypuszczamy ten taki potok, bluzotok czasami, tak, to ta energia złości spada i w pewnym momencie człowiek czuje, no okej, dobra, wywrzeszczałam, wyrzuciłem z siebie, no to teraz usiądźmy i porozmawiajmy.
No myślę, że to jest też z jednego względu, przynajmniej dla mnie istotne, bo jeżeli ja czasami też tak mam, że nie wiem, powiedzmy my nie gadamy tam 2 dni, ja na coś tam się delikatnie wkurzę, no i wewnętrznie jestem zła i ja potem sobie od razu jeszcze dopowiadam różne rzeczy, nakręcam się sama i zamiast schodzić to ze mnie, to jeszcze po prostu jest tego coraz więcej. Dopóki już faktycznie nie pogadamy i tam, nie wiem, no, tam się nie wydrę czy coś, nie? I po prostu wtedy dopiero jest takie puszczenie tego. A im dłużej to trzymamy w sobie i tam ciśniemy, to mi się wydaje, że to właśnie się rozrasta potem do jeszcze większych rozmiarów niż tak naprawdę jest i było na początku.
Tak. No tak, i tu się pojawia pytanie, co zrobić w sytuacji, kiedy odczuwam w sobie potężny gniew wobec kogoś, wobec kogo nie mogę szczerze po prostu tego wyrzucić.
Kiedy można było...
Na przykład wobec szefa, wobec babci, dziadka, kogoś, no z kim nie mogę sobie tak szczerze pozwolić na to, żeby się uzewnętrznić. No i wtedy też trzeba sobie jakoś poradzić. I jak?
No.
I są oczywiście różne sposoby, na pewno macie swoje i liczę na to, że się podzielicie tymi swoimi sposobami z nami. Natomiast jeden z wielu, z którego też ja korzystam, korzystałam wielokrotnie. To po prostu jak jestem wściekła na kogoś, komu nie mogę tego wprost powiedzieć, no, biorę kartkę papieru i piszę. Piszę bez cenzury to, co mam w sobie, czyli jest takie określenie, z którym się spotkałam, uważam, że ono jest bardzo nieeleganckie i bardzo właściwe. Trzeba z siebie wyżygać złość. No i teraz to nie jest ładne. Czyli na tej kartce, która przyjmie wszystko, pojawiają się naprawdę paskudne słowa, brzydkie sformułowania, ale one są adekwatne do tego, co ja mam w sobie. I co jest ważne, w mojej głowie nie ma takiego celu, że ja chcę to napisać, a potem wsadzić w kopertę i wysłać adresatowi. Nie. Ja to robię dla siebie. Czyli wypisuję to wszystko, co jest teraz we mnie, co się we mnie kotłuje, po to, żeby sobie pozwolić na wypuszczenie tej złości, po czym tę kartkę niszczę Tak, już jest mi lżej, wraca mi konstruktywne myślenie i wtedy dopiero mogę porozmawiać z moim szefem, z moim, no, kimś takim, komu nie mogłam tego wprost wszystkiego wyrzucić. I co ciekawe, te rozmowy potem są bardzo dobre. Czyli ja już z siebie wypuściłam, wybluzgałam to, co było do wybluzgania, nie muszę już bluzgać komuś w twarz, natomiast mogę konstruktywnie powiedzieć, to i to jest nie do przyjęcia, z tym i z tym się nie zgadzam, o tym potrzebuję porozmawiać i tak dalej, i tak dalej. Ale kolejność jest właśnie taka. Najpierw wypuszczam to z siebie, a potem dopiero idę załatwiać sprawę, nie odwrotnie.
No też mi się wydaje, że to jest istotne z tego względu, że czasami jak coś piszesz, znaczy ja akurat nie piszę, ja to wolę, nie wiem, z kimś pogadać, żebym była jakaś zła na osobę trzecią, na przykład wolę do ciebie zadzwonić i wydrzeć mordę na tą osobę, mówiąc ci o niej, <laughs> tak ją tam zwyzywać ostro. Bo jak mówimy coś głośno albo piszemy, to mi się wydaje, że też weryfikują się nasze jakieś takie wyobrażenia i też widzimy, że czasami może coś wyolbrzymiamy albo coś jest takie, no właśnie się głupio nakręciliśmy sami, przynajmniej ja tak mam, nie? Że czasami po prostu widzę, że w czymś się aż za bardzo nakręciłam albo sobie coś tam trochę dopowiedziałam, no to już wiem, że to trzeba usunąć, jak już dojdzie do tej takiej faktycznej rozmowy z tą osobą.
Mhm.
Tak na spokojnie.
Tak, ale ja to właśnie tutaj mówiłam o tym wszystkim, co padło przed chwilą, w sytuacji, kiedy nie mam takiej możliwości.
Mm. Mm.
Albo w sytuacji, kiedy ktoś obawia się, bo nie ma takiego wzorca, bo ma jakieś tam zaszłości traumatyczne z przeszłości i boi się tak wprost kawa na ławę powiedzieć, to pomóż sobie chociaż w ten sposób, że to napiszesz, że to wypuścisz z siebie, że nie będziesz tego ciągle gdzieś tam międlić i ciągle trawić, no bo to nas niszczy. No, nie wiem, czy znacie taką sytuację, że z kimś się gdzieś tam poprztykam, pokłócę, dawno już jesteśmy po tej trudnej rozmowie, a ja ciągle w swojej głowie tę rozmowę toczę. Ja ciągle jestem w sytuacji dialogu, co bym teraz powiedziała, a co on mi powiedział, a co ona, a ja bym teraz zareagowała. I to nas tak zżera od środka, to nam po prostu zabiera i dobry nastrój, i wysysa z nas siły, potem jesteśmy zmęczeni, głowa nas boli. Po co? No to lepiej to wypuścić, czy w ten papier, czy w cokolwiek, czy w telefon do przyjaciela i po prostu mieć to z głowy.
No i też tak wydaje mi się, że ważne jest to, żeby nie ucinać w połowie tego, bo niektórzy mają też, mam wrażenie, tak, że wkurza ich jakaś sytuacja bardzo, ale powiedzmy w rozmowie bezpośredniej powiedzą, że to mi się nie podoba, tamto mi się nie podoba, tak trochę zdawkowo, więc no niby wyrzucą to z siebie, ale tylko w jakichś tam 15% i potem niby już wszystko jest okej, ale właśnie nie jest okej, to jest to, co przed chwilą powiedziałaś, tak? Bo cały czas jednak w głowie, no jednak jeszcze ich tam coś boli, jednak coś ich tam uwiera, coś ich wkurza, no to już lepiej po prostu wszystko, tak? No już trudno, niech już wszystko leci.
Tak.
I tak, żeby po prostu z siebie to jakoś na bieżąco wyrzucać, a nie tak, że no 15% wypuściłam, ale jeszcze resztę tam trzymam na zaś, tak? I dorzucę do tego, co tam kiedyś jeszcze będzie, nie?
Ale jest jeszcze jeden wątek. Są tacy, którzy jak już się na coś zezłoszczą, to potrafią całymi godzinami, dniami i tygodniami wciąż chodzić i dźgać i kąsać tę osobę, na którą się wściekły. No i to jest dramat dopiero.
No tak.
No i jeszcze tylko powtarzając ciągle to samo. No i ten osaczony mówi, dobrze, już to sobie wyjaśniliśmy, już mi to mówiłaś. No tak, tak, ale tobie to trzeba jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Poza tym jeszcze ci nie dopowiedziałam. No tak można po prostu człowieka zagryźć językiem.
No, nie, nie, to jest straszne. Dla mnie to faktycznie jednak musi być tak, że Jak jest jakiś problem, to po prostu trzeba to z siebie wyrzucić całkowicie i po prostu dopóki już się tego nie wyżyga całkowicie, to jeszcze to ciągnąć, ale to musi być też w miarę jakoś tam <laughs> w odpowiednim czasie i potem po prostu jak już kończymy, no to kończymy faktycznie, tak? Bo to mi też szkoda mojego życia na to, żeby mielić to w środku.
Mhm. Tak.
A nie takie, że niby wyrzuciłam, ale jednak będę do tego wracała. Dobra, jak już wyrzuciłam, to już po prostu staram się o tym zapomnieć albo nie wiem, coś zmienić i tyle, no już nie będę do tego wracała wciąż.
Mhm. No to też dotykamy kwestii wybaczenia. O tym będzie zupełnie inny odcinek, bo to czasami trzeba rzeczywiście wyrzucić, a potem coś wybaczyć. I przyjąć też przeproszenie. I no, to jest bardzo skomplikowana sprawa, zwłaszcza jeżeli dotyczy rzeczywiście jakichś takich bardzo bolesnych wydarzeń. No, myślę, że każdy przynajmniej raz w życiu czegoś takiego bardzo trudnego, bolesnego doświadczył.
No i tu właśnie jest jeszcze jedna kwestia, o której sobie teraz przypomniałam. Jeżeli powiedzmy wiemy, że jest jakaś osoba, która wyrzuca złość w ten sposób, że musi, nie wiem, kląć, nie wiem, walnąć w ścianę czy w cokolwiek, to też wydaje mi się, że jeżeli, no po prostu czasami trzeba to po prostu zaakceptować. No dla mnie na przykład, jeżeli ktoś lubi sobie, nie wiem, pokląć i tam porzucać tymi kurwami, tak, no to nie będę mówiła, nie mów tak, bo to brzydko, to niecenzuralnie. Lepiej, żeby on po prostu siebie to wyrzucił, tak, to jest jego forma, okej, niech będzie. I dla mnie takie też właśnie stwierdzenie, że o tutaj, bo kobiecie nie wypada, damie nie wypada, <laughs> tam nie wiem, porzucać trochę mięsem. No dobra, no okej, no czasami każdy po prostu ma taką sytuację, że musi i też uważam, że nie powinno się wtedy kogoś upominać, tylko po prostu okej, zaakceptować, tak, będzie tej osobie lepiej, a nie właśnie, że my po prostu wpychamy jakąś osobę w to, żeby ona dusiła w sobie tą złość i potem czekamy, że to wyjdzie, nie wiem, po 10 czy po 20 latach, tak?
Mhm. Mhm.
No.
Tak, ale to może wyjść też w formie bardzo, bardzo ukrytej, pośredniej, nieoczywistej, na przykład w formie depresji, na przykład w formie bezsenności, w formie jakichś wrzodów żołądka. No niestety, no to są też całe uwarunkowania nasze takie psychosomatyczne, u których gdzieś tam na dnie znajdziemy właśnie taką niewyrażoną, tłumioną latami złość do kogoś, no, do kogoś z członków rodziny. No to są takie sytuacje bardzo skomplikowane, ale się zdarzają. I po 20 latach człowiek się dziwi, dlaczego on jest ciągle właśnie albo zmęczony, albo ospały, albo pobudzony, albo nieszczęśliwy, albo ciągle gdzieś go coś boli. I jak się dokopie do tego źródełka, to może się zdziwić.
No. No mi się wydaje, że to właśnie takie tłumienie to nie jest dobre, bo to może wyjść po wielu latach. Znaczy wiadomo, tutaj też oczywiście wchodzimy do tego, że jak ktoś wyrzuca swoją tą złość, no to też nie może robić tego w sposób agresywny względem innych, no ale to następnym razem.
Mhm.
<laughs> Ale sama po prostu złość, no jest okej, tak? Dla mnie, ja osobiście lubię czasami się wkurzyć, bo ja potem po prostu czuję się faktycznie lepiej. Raz, że czuję się taka zmotywowana, taka bardziej oczyszczona i po prostu jest git, tak? Ja nie widzę z tym żadnego problemu i nawet jak sobie tam poklnę i powściekam się, okej, czasami jak my tam coś się poprztykamy i też dojdzie do tego starcia i potem też jest takie rozluźnienie, potem aż się lepiej rozmawia, nie?
Tak.
Więc to złość generalnie jest dobra, wiadomo, to musi być taka zdrowa złość, ale wyrażać ją w jakiś sposób trzeba i właśnie lepiej wyrażać niż tłumić.
Mhm.
I nawet jeżeli mamy kogoś w naszym otoczeniu, to widzimy, że ma tendencję do tłumienia, to może lepiej po prostu go No porozmawiać z nim, tak, no nie mówię, że prowokować, <laughs> żeby tam po prostu jakoś to wyrzucił, tak, ryzykowne, no ale porozmawiać, że może jednak faktycznie chciałby w jakiś sposób, nie wiem, no, wyrzucić to z siebie, tak, czy faktycznie, nie wiem, pójść na siłownię i po prostu ponapierdzielać w coś, czy nie wiem, pójść pobiegać, czy no cokolwiek, tak, no w jakiś sposób jednak wyrzucić z siebie tą całą frustrację.
Tak. Ryzykowne. Mhm. Mhm. Tak. I tu myślę, że taka ilustracja na koniec. Dwie osoby, które podeszły do egzaminu, to jest sytuacja z życia wzięta, obie oblały egzamin. No i teraz reakcja na ten oblany egzamin. Wiadomo, że człowiek nie jest zadowolony w takiej sytuacji. I jedna z nich, która od razu się poddała, w sensie to nie dla mnie, muszę zmienić kierunek studiów, w ogóle to była pomyłka, albo ja się nie nadaję w ogóle do studiowania. No, takie reakcje się zdarzają, wiemy. I rzeczywiście ta osoba poszła za tym i potem już z tego nie wyszło, zrezygnowała. A ta druga, i tutaj dotykamy tego fenomenu złości, wściekła się. Wściekła się oczywiście najpierw, to tak najczęściej, na egzaminatorów, bo tendencyjni, bo to, bo tamto i tak dalej, i tak dalej. Potem na to, że w ogóle ta sytuacja takiego systemu studiów nie daje równych szans i tu oczywiście całe uargumentowanie tego, dlaczego mi nie poszło. I w końcu na siebie. Mogłam się więcej uczyć, mogłam zrobić to, mogłam jeszcze pójść, nie przygotowałam się i tak dalej, i tak dalej. I po przejściu tych wszystkich faz złości ta osoba się rozpłakała, po czym otarła łzy i mówi, dobra, spróbuję jeszcze raz. I zdała za drugim razem i skończyła te studia. I tu właśnie dotykamy tego, jak fenomenalny jest gniew, w który jesteśmy naturalnie wyposażeni i jak warto go nie tłumić, tylko zrobić z niego rzeczywiście konstruktywny użytek.
No i tu właśnie jeszcze jedną rzecz powiedziałaś a propos tego, że się tam nawkurzała, potem się rozpłakała, tak? I no ja też czasami tak mam i też mi się wydaje, że niektórzy właśnie tutaj raz, że tych, którzy tam klną i się wściekają, mówią, że o nie mów tak, bo to brzydko, bo to niemiłe, bo coś tam. A jak osoba któraś płacze, a też niektórzy w ten sposób wyrzucają to też, że o nie płacz, co ty jesteś beksa i tam takie jakieś bzdury kompletne, nie?
Mhm.
Ja uważam, że płacz jest też dobry, tak samo jak, nie wiem, no darcie ryja, <laughs> już tak mówiąc brzydko.
Tak.
Każde wyrzucenie tych emocji z siebie jest okej, tak? I ja nie widzę z tym problemu i też nie chciałam, żeby ktoś mnie stopował w tym, czy tam, nie wiem, jakoś, no wiadomo, pocieszyć, tak, tam kupić czekoladę i tak dalej, no to wiadomo, <laughs> zawsze spokojnie później.
Mhm.
No ale nie mówić mi, że o nie płacz, nie wolno ci płakać, nie wolno ci się wydzierać, ani nic takiego. No jak mam taką potrzebę, to będę tak robiła i koniec.
Tak. I tu myślę, że taką puentą może być to, że jeżeli znamy siebie i swój sposób zagospodarowywania naszej złości, który zaczyna się od tego, że zaczynamy akceptować, akceptuję to, że mam w sobie złość, mam w sobie gniew, to jest naturalne, człowiek po coś to dostał od natury, tak? Po to, żeby sobie z tymi sytuacjami mógł poradzić, to jednocześnie mam prawo domagać się od otoczenia uszanowania mojego sposobu radzenia sobie z tym, pod warunkiem, że jest to sposób, który nie rani innych. Czyli jeżeli ja potrzebuję popłakać, to tutaj obowiązuje takie Takie słowo wytrych pod hasłem proszę uszanuj to, że ja teraz potrzebuję popłakać. I tyle. Nie ma komentowania, tłumienia, uciszania mnie. Nie. Uszanuj. To jest bardzo ważne moim zdaniem. I tyle.
No i też mi się wydaje, że jeżeli znamy te swoje jakieś takie, no, sposoby, w jaki sobie sposoby, w jakie sobie <laughs> radzimy z tego typu różnymi emocjami, to fajnie, jeżeli poinformujemy o tym nasze otoczenie. A nie jest tak, że powiedzmy ktoś się musi domyślić, jeżeli wiem o tym, że potrzebuję się wydrzeć, a potem popłakać, no to mogę powiedzieć już temu, nie wiem, chłopakowi, mężowi, narzeczonemu, nie wiem, przyjaciółce, mamie, nie wiem, współlokatorowi, wszystko jedno, że w ten sposób sobie radzę i to nie jest tak, że się stała jakaś tragedia, czy nie wiadomo, co się dzieje ze mną, tylko po prostu tak jest. No i szanujemy innych i też szanujemy siebie w ten sposób, tak, ponieważ no, informujemy pozostałych, to nam też daje większy komfort i moim zdaniem wszystko gra w tym momencie.
Zobaczmy, to jest temat, który rozwija się jak rzeka i moglibyśmy jeszcze długo mówić, ale oddajemy głos Wam. Jak to jest z tym gniewem w Was? Jak sobie z tym radzicie? Jak otoczenie reaguje na Was złoszczących się? Czy macie w swoim otoczeniu takie osoby, które no właśnie nie radzą sobie z tym gniewem, albo tłumią, albo wyrażają w sposób naprawdę trudny, agresywny, raniący wobec innych, raniący nawet poprzez właśnie milczenie? Podzielcie się z tym, w tym trudnym temacie. Jak to u Was jest?
No, dajcie koniecznie znać w komentarzach, a następnym razem może porozmawiamy o tych właśnie takich, o tych agresywnych takich sposobach wyrażania tej złości, bo...
Tak, tak. I co wtedy zrobić też, tak? Jak inni nas tym częstują? Jak sobie też radzić z taką własną czasami tendencją do tego, żeby agresywnie innych traktować. I powiemy o takich dziwnych, ukrytych sposobach agresywnego reagowania na innych, które pozornie wyglądają na dobrotliwe, a tak naprawdę są zabójcze.
No, albo może wreszcie o czymś miłym porozmawiamy <laughs> następnym razem.
Tak.
Bo to cały czas takie męczenie, męczenie, jakieś trudne tematy.
<laughs>
Nie, następnym razem o czymś miłym.
Okej.
Tak, tak musi być. Okej, więc jeżeli Wam się podobał dzisiejszy film, to oczywiście subskrybujcie nasz kanał, bądźcie z nami na bieżąco. I co? I słyszymy się następnym razem.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa!